Witam wszystkich z tej strony Hintmon, witam was na kolejnym odcinku z NosTale z PvP. Tym razem zawalczymy z Raisolem, czy Rizolem, jak to się czyta, nie wiem. I kodem do giveawaya, który on wybrał, będzie Nekota przeproś Gaslena. Niech będzie. Wybrał kod, zezwalam. I chyba będzie wszystko ok. Oczywiście jestem z nim na Discordzie, przy okazji jest z nami Gaslen, Sani. No i dobra, jestem gotowy jak coś. Kurde.
No też w sumie.
Ready?
Ready.
No i zobaczymy, jak pójdzie.
Lecimy.
PvP cudne warków. Przy okazji jedyne, co się zmieniło ostatniego odcinka u mnie, to jest to, że mam w warku skrzydła ognia, które mi poleciały z dziennych.
O kur...
Zobaczymy, jak się one tam sprawdzą. Czy coś dadzą, czy nie. Jakoś idzie. W sumie nawet nie wiem, który jest za wark. To jest chyba plus dziewiątka. To jest plus dziewiątka. Musiałem przestawić kamerkę.
Rajzol, Rajzol.
No ale chłopie, no to się nie da tak.
Udać się.
Za silny, za silny.
Kurde no, ale cudne PvP warów. Choć będzie trwał krócej niż z Sanim, który sobie tam siedzi.
Pamiętajcie, jedna zasada. W życiu ruchasz albo jesteś ruchany. Pozdrawiam.
Również pozdrawiam. Jeśli to w ogóle słychać na tym. Ale chyba słychać. Trudno mi określić. No i <laughs> no misuję jeszcze. I dobra. 3, 7, 3, 3, 1.
Dobra, relu.
Dobra.
To jest porażka.
Nie, proszę nie. W tym samym czasie.
Dobra.
To jest w ogóle nagrywane?
<laughs>
Jep.
Czy jak to co mówię będzie na filmie, tak?
Jeśli się nic nie zypał, to tak.
Ja walę to pany młyn. Pozdrawiam.
Kurde, dobra. A no właśnie, muszę resy zmienić.
Pozdrawiam Fadziora, mamę i tatę i rodziców.
Również pozdrawiam Fadziora.
Panią Świątek. Serduszka na czacie.
Mamę, tatę, rodziców.
Pani Świątek się dzisiaj wkurzyła.
Kubiego. Uuu, tu może być ciężko. No właśnie, musisz zbić w ogóle. Z 2K.
O luju. Zbijaj, zbijaj. Zobaczymy, jak pójdzie na samuraja.
Masz 15 Blade'a już? Czy ten?
Dobra.
Nie, 14, 14. Czekaj moment.
No dobra.
Dobra, ready.
Również ready. To czuję, że on... No właśnie tego użyje. Dobra, siadło trochę. A niestety dostałem tego. Zwolnienie. Żebym go nie naładował czasem. Już ulta chciałem używać. No i dobra, zniszczenie tarczy mam.
Gówno.
A jednak. Siadło mu.
Gówno!
Aj. Ej, czemu ja go ładuję?
Co się stało?
Ej, to jest smutne. Nie mogę ciągle ładować go.
Ale się załadowałeś. O kurde.
Boże! Jaki ja tragicznie gram.
Ała. O!
Okej.
To jest ten samuraj z Bytomia. Jak ja go nienawidzę.
To nieźle mi poszło. Nie ma to jak ładować co chwilę.
Łowca aluminum.
Nie będę mówił jak.
Tego się nie spodziewałem, że akurat będę tak nawalać.
No lepiej nie.
I straciłem moje najukochańsze SP.
Ale zrobię.
Niestety. Dobra, arena famowa. Jestem. Szybko zmienić. Przy okazji muszę jeszcze kupić tą wróżkę na Wara, żeby mieć tą plus, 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 plus. Ile?
Musisz mi zbić z 1K.
Trochę to będę zbijać pewnie.
No już trochę za dużo.
To się wyleczę jeszcze. Na szczęście trochę płatek mam. Trochę mi tam dropiło, jak teraz zbierałem te pieczątki. A zbierałem pieczątki na cudny maratonik bałwanków tu.
Dobra, będzie git.
O, dostałem nawet donate'a.
Poczekaj jeszcze był. Dobra, ready.
Czekaj, czekaj. Dobra. Również. Ej, to nie było dobre. A wręcz to było tragiczne. No ej, jak będziemy się tak ładować, no to ja tego nie widzę.
Ale i tak ładnie zbiłem, myślałem, że będzie gorzej. Patrząc jaki to jest samuraj. Teraz muszę po prostu go uderzyć. No ale przy okazji sam nie naładować. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj. Kurde. No mogło być...
Półtorej K.
Może się uda krusem. Dobra. Nie, nie Nos Market. Wybór serwera H4 to będzie. Ja to akurat wybieram różnie, to nie ma, że wybieram zawsze 4 czy coś, po prostu wybieram na kimś, na którym nikogo nie ma. No chyba, że dana osoba będzie chciała zobaczyć sobie PvP. Ale dobra. Jak na razie coś czuję, że może wygrać ze mną.
W ogóle mam tylko 96% resa na światło. To raczej ci się uda.
Przynajmniej jest zawsze jakaś większa szansa. Kurde, dobra. Krus. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Mówię, nic się u mnie nie zmieniło oprócz tego, że wrzuciłem warka. Te skrzydełka.
No, musisz mi zbić półtorej K. Jeszcze jeden. Dobra, trochę się podleczę.
Dobra. Ja muszę tutaj dać te, znaczy zamienić.
Dobra, gotowe jak coś.
Boże. Jakiego skilla mi tutaj zabrakło?
AD, AD.
A, tego. Szybko, szybko. Dobra, również ready. Oj, to może być słabe. Dobra, siadł w stun.
No i chyba pójdzie już. Tak.
Dobra, siadło. 3, 2, 8, 1, 2. I dobra, nareszcie zbiłem mu to SP. Miejmy nadzieję, że będzie łatwiej. Miło by było wygrać znowu, bo jak na razie jedną osobą, która wygrała, to jest Sani. Tak mi się zdaje przynajmniej. Nie jestem pewien, ale mi się wydaje, że Sani jako jedyny wygrał. Co prawda jeszcze wtedy miałem Stareku, ale nadal by pewnie ze mną wygrał. Patrzę na to, że robiliśmy kiedyś PvP na tym. Na ręce go trafiłem. I akurat... On krusem będzie. I akurat siadło tak, że wygrał. I to mocną przewagą. Więc okej. A, to mi brakowało tutaj. Ja się dziwiłem, co mi brakowało. Oj, tym krusem może być łatwiej. Musisz mi trochę zbić. 1K.
Mhm.
Równy. Równe 1K. Znaczy 1K i 1 HP, czyli powiedzmy równe.
Okej. Dobra. Ready?
Dobra. Ready?
Dawaj, dawaj, akurat ładnie mi siadło. O, stunika nie ma, dobra. Jest git. O, tego nie wiedziałem, że aż tak z daleka można. Ty, Krus nie jest najgorszy. Muszę go zacząć ulepszać. Teraz jeszcze dodali w ogóle akt 7 i tam dodali zarąbistą kuszę. Nareszcie woja ulepszyli. Więc może będzie ciekawsze PvP, jak będą wyższe AW.
Ale koks.
Kiedyś. Ja też się nam sam koniec healnę. Oj, on też się healnął. Ale dobra. 2, 8, 0, 2, 3. Ty, mówię, Krus nie jest taki zły. Znaczy wiem, że ogólnie Krusa często się używa do PvP, ale tego się nie spodziewałem. No ale okej. Sani uciekł. Niestety. No ale dobra. Teraz trzeba czekać na Raizela. Raizola, sorry. Za pomyłkę niku. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. No właśnie, macie na następne głosowania na tym. Na karcie społeczności jak zawsze. Macie głosowanie na następną osobę, którą wybieracie. Macie tam napisane, jak, na czym to polega, etc. Miał być ogólnie inna osoba, ale Zero się nie odzywał do mnie w ogóle.
Dobra, ile ci tam zbić?
2K. 2K. Kurde, użyłem K, jak w CS do rozmowy. Jeszcze, jeszcze. Okej. I... Dobra, jestem ready jak coś.
Ja też.
Dobra. Zobaczymy jak na Berkiem. Berkiem może zbić. No właśnie, jak niemoc siądzie. Też mu dam coś. Żeby nie było. Dobra, kolejny debuff. Niemoc chyba za dużo nie da na szczęście. O, to właśnie jest przerąbany skill. Mocny jest ogólnie. O, wrócił Gazlen, z którym też miałem robić PvP, ale skończył wtedy grać. I w ostateczności jeszcze inna osoba wygrała. Więc polecam dodawać osoby, które jesteście pewni. Najlepiej jeszcze one wiedzą o tym. Bo na przykład Raisol dowiedział się dopiero jakiś czas temu, że miał walczyć. Że ten. Najlepiej dodawajcie osoby, które zrobią to PvP, a nie że znikną. I wiedzą o tym, że robią to PvP. Ty, on mi zaraz zbije. I...
Ty, zdedaj. Dobra, ładnie zbił. Do końca trutki poczekam oczywiście z KP. 8,6. Dobra. Szybko mi w ogóle heala coś. Ja mam takie biżu czy co? Nie wiem. Ale dobra. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Mówię, chcę nagrać z 15-20 odcinków około PvP SP1-8 88 93. I potem zaczynam wbijać AW. Znaczy, będę już wbijać AW, ale wtedy zaczynam robić odcinki 2.5 AW plus. I zobaczymy, jak tam wyjdą. Teraz jest Glad. To na Glada mam resa, nie? Ja mam.
Dobra. Mów kiedy przestać.
Dobra. Dobra. B. Dobra. Sobie tam załaduję ten.
Dobra. No to ja jestem ready.
Również. Uuu, coś czuję, że dednąć mogę. Muszę zultować, szybko. Oj. I nie zdążyłem się healnąć. Kurde, ale Glad jest. 20k. Mówię, ten warek przerąbałem niestety przez to, że go ładowałem ciągle. Ale i tak ładnie idzie mu, jeśli chodzi o damage. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest tak źle. Oczywiście teraz mam Berka. Gladem nic nie zrobię, bo Glada nadal nie mam zmienionego. Aktualnie zbieram na kostium Drakuli. Hajs. A to jest kwestia 250 kakałko, więc trochę wydatek niestety jest. Ustawianie skilli. Nie mogliby zrobić, żeby same były ustawione od razu. Mogą by to w końcu zmienić. Dobra, trochę będzie trzeba mu zbić.
No już w sumie za dużo.
Sorry. Dobra.
Dobra. To ja ready jak coś.
Również. Dobra. A no właśnie, tarcza. Zapomniałem o tej tarczy. Jeszcze nie, moc mi nie siadła. Nic mi nie siadło. Nic mi nie siadło. Dosłownie. Jeszcze sam się obiłem. Jak na razie tylko ja z siebie obiłem, jak trafiałem. Oj. Myślałem, że będzie lepiej na tym berku. Ale ładnie mu. Ja nie ogarniam Glada, to jest jego mocny plus.
Dobra, siadło. Jakoś siadło. Niemoc dawać. No ta niemoc nie siądzie niestety. Ta niemoc niestety nie siądzie.
<laughs> No siadła na ciebie właśnie, mordo, odbiłem ją.
A! Tego akurat nie widziałem. O luju. Ale nie wiedziałem, że się niemoc da odbić.
3K.
Miło wiedzieć. Nawet nie wiedziałem, że niemoc da się odbić. Kurde. Miło wiedzieć, zawsze czegoś dowiaduję się. Praktycznie co każde PvP. I dobra. Raisol. Teraz będzie mój ulubiony gladek, którego muszę znaleźć. Bo nie wiem, który jest mój. Ten. Już to widzę, że ja zbiję mu coś na nim. Na tym moim cudnym 20... 53, sorry, joby mam.
Tu musisz mi zbić półtorejka.
Dobra.
Jeszcze jeden. Na starcie.
Idę się wylać.
Okej. Dobra. Miło wiedzieć. Przy okazji wywiedzie.
Dobra, ja ready jak coś.
Ja również.
Ja też.
O, czekaj, resa nie zmieniłem. Dobra, już. <laughs> Dobra, ready.
Dobra, niezła podwójna tarcza. Ej! Pomylił mi się skill. Oj, nie pamiętam skilli. Na gladzie. O, nareszcie coś trafiłem. Ty, ulta odbiłem, ładnie. O. To chyba głównie zasługa ulta.
Dobra.
Głównie przez odbicie, tak byś wygrał. Kurde. A no właśnie, 11,5. To z koło tego zgaduję, bo biżuterię też trochę odnowijami. Czemu w ogóle Gast nie jest pod mapą? Czemu nie jest pod mapą? No come on. To jest trochę oszukane. Nie wiem, czy jakiś trik, czy mi się zbagowało, ale... Okej. No właśnie, teraz będzie mnich. Pamiętam jego mnicha z PB. Musisz zbić 2K.
Mhm.
Okej. Dobra, ja ready jak coś. A, jeszcze buff.
Poczekaj, wówka sobie tylko rzucę.
Dobra, to się odnowi przynajmniej, bo miałem te 500 HP w tył. I zobaczymy, jak mu pójdzie. Znaczy, zobaczymy, jak mi pójdzie, bo on mnie pogromi, coś czuję dwoma hitami. I nadal nie chcą dodać tego buffa.
Dobra, ready?
Znaczy buffa. Dobra, ready również. Aj, nie udało się. Ale ty, obiłem coś nawet. Nawet coś tam zbiłem. Nich na mnich ład.
Boże, jesteście tak słabi, że chyba musicie moją zbrojkę kupić.
To skitu będzie kupowana.
Polecam się.
Również polecam zbrojkę Seniego. Ale dobra, ale idziemy w łeb w łeb. Znaczy łeb w łeb, prawie łeb w łeb. Teraz idziemy łeb w łeb. Jest mój mnich kontra jego mnich teraz. Moją przewagą jest to, że ja mam w nim onyksy. A jego zgaduję, że ma pepeki. Co jest moim minusem. I pozdrawiam cię przy okazji Kumson, który pisze na czacie jakieś głośniki. Dobra, tu jest mój mniszek. Na początku wbiję buffa sobie. Bo odnowi mu się to HP z biżu. Dobra. I mogę resy przy okazji zmienić. Nie, czekaj, ja mam zmienione. A jo, bo zapomniałem, że teraz walczyłem na niego.
O, musisz mi zbić 2K. <laughs> Starczy. Dobra. Ja ready jak coś.
Spoko, ja muszę jeszcze wyleczyć. 20k. Dawaj, dawaj. Dobra, również ready. Walka mnichów, zobaczymy, jak pójdzie. Stun mi siadł, ale nic innego. A jednak siedzi coś tam. Mu też siadło. Uuu, ult mi nie siadł. Ej, nie może on mnie zabijać, to będzie oszustwo, jak on mnie zabije. Kurde. Nie, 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 nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, żyj. Żyj. O, onyksy siadły. Dobra, żyj, jeszcze drugie onyksy siadły.
Boże, jaki ty słaby jesteś, kurwa.
Zamknij pizdę.
Family friendly content oczywiście.
Ej, ej, ej.
Nie wolno.
<laughs>
Dobra, odnowię sobie buffa.
No ale pozdrawiam was, Sani, Gaztlen i Wiket. No i oczywiście mojego cudnego przeciwnika, czyli Raisola. Pozdrawiam wszystkich. Teraz muszę zmienić na... A no właśnie, on nie ma zwiastuna, więc to będzie ostatnie SP, oszczep. Ale odszczepem może mnie porobić. Bo odszczep jest mocny. Będziesz musiał mi zbić 1,5K.
Mhm.
No ale ładnie mu idzie. Nie powiem, że nie. Tym bardziej, że on ma miecz na 90 level.
<laughs>
Jeszcze się z niego śmieją, no come on.
Ale jak kryt siądzie, to bije.
Na easy mnie zbijesz tutaj. Dobra.
Dobra, jadę.
Ja ready. Dobra, siadły onyksy.
To chyba nie tak miętko.
Dawaj! Okej.
No to PvP było robione.
I co, dalej jestem jedyną osobą, która wygrała?
Ano. No niestety.
Boże, jaki ten świat jest, kurwa, mizerny.
Może kiedyś ktoś wygra. Na przykład na AW.
Nie ma szans, bo jestem najlepszy.
No ale dobra. To dzięki za PvP w takim razie.
Dobra, no
Gratulacje.
Pozdrawiam Szycha.
nie no, dzięki, dzięki.
Pozdrawiam Raisola.
Również go pozdrawiam. Dobra. Tak.
Fotka do miniaturki.
W takim razie to już by było na tyle na piątym odcinku, jeśli się nie mylę, z PvP.
Ej chuj, przejebałem.
Więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach i live'ach, które na przykład aktualnie jest live zrobienia tych bałwanków.
Tak jak mówiłem, w życiu jest ruchasz albo jesteś ruchany.
No i takie słowo na koniec, więc do zobaczenia i
Pozdrawiam.
No Boże, kupuję teraz.
cześć. Dobra, jeszcze na sam koniec wylosujemy giveawaya tego, co miałem zrobić na 2 razy po 10 kk. Nagrywam to o pierwszej w nocy, jutro spróbuję to zmontować, czyli w sobotę. Mam nadzieję, że się uda i pojawi się o tej 15, jak nie, to sorry. Jeszcze jutro ten raid muszę zrobić, a czy dziś? Trzeba było napisać nazwę Kertosy i swój nick z gry. Zobaczymy, kto wygra. Oczywiście dwie osoby losujemy. I dobra. Szybko załadować, bo chcę w końcu pójść spać, obudzić się jutro i zmontować to. Jeszcze przed tym maratonem 100 bałwanków. Więc lecimy. Kertosy, Nexen. Zobaczymy, czy subskrybujesz publicznie. No i przykro mi, Nexen, ale nie masz publicznych subskrypcji w ogóle. Max Mopniak.
O, tu już ma subskrypcję. Szczególnie niedługo już będzie 2300 subów. I na 2300 subów oczywiście będzie ten 12 godzin live. Czyli w tą sobotę, co teraz będzie, nie tą, co wleciał odcinek, tylko w następną po prostu. Więc gratuluję ci, Maxie. I lecimy z kolejną osobą. Hanys znowu wygra. Zobaczymy, czy nadal subskrybuje Hanys. No i gratuluję w takim razie, dobra. Gratuluję ci, Maxie i Hanysie. I to żeby było na tyle na tym odcinku, więc dzięki za oglądanie. Miłego dnia czy nocy, zależy kiedy to oglądacie. Cześć.